A we wszystkich w dzisiejszym odcinku będziemy się przemieszczać z punktu A do punktu B. Moi drodzy, dzisiaj czwartek. Dzisiaj mam dostawę tytoniu, ale przed dostawą tytoniu muszę pojechać po, po próbkę gleby, bo no, dzisiaj dostawa tytoniu do Uniwersalu. No i tam rozmawiałem z agronomem i tam mówił, żeby zrobić próbkę, analizę ziemi, bo już dawno było robione, tak szczerze powiem. Dawno już robiłem u siebie analizę ziemi. Chociaż ja tak to nie stosuję się do tych analiz ziemi, bo <laughs> pamiętam, jak sąsiad zrobił analizę ziemi, tam, bo to taką szczegółową, pod tytoń, to wtedy powiedział, że dał połowę. Dał połowę tych nawozów i taki mu wyrósł, że naprawdę ciężko było suszyć się. Także ja to tylko sprawdzę mniej więcej, co tam ta ziemia będzie miała, jakie składniki, a daję po swojemu, daję tak, żeby wyrosło na trzy tony z hektara i na, w klasie pierwszej. Pojedziemy T dwadzieścia pięć, to już trochę stoi, także wapno jeszcze nie rozrzucone. Myślałem, że tak pokrótce powiem, yy, będę musiał się śpieszyć, bo ten odcinek, żeby nie był za długi. <clears throat> Wapno czeka na jutro, ale jutro, tak rozmawiałem z panem redaktorem, bo jeszcze jest w domu, mają padać u nas deszcze. Deszcze będą padać, to będzie guzik z tego wapna, także jeszcze tutaj ten termin. Ja jeszcze poczekam do świąt. Do świąt zobaczymy, jak to będzie. Może się jeszcze uda nam to rozsypać i, i jeszcze przeorać. Zobaczę. Ziemia jest leciutko zamarznięta. O, bym tak opowiedział. Leciutki szron. O, tak można. Nie jest źle. Minus jeden. Minus jeden. Biorę oczywiście laskę do pobierania. Laska tam taka powinna być specjalistyczna. Taka rurka. A, dobra, Krzysiek, jako rolnik byle jaki, wystarczy mu łopatka. Dobra, to co, odpalamy go. Nie jest podpięty? No nie jest. To jest. Widzicie? Dobrze, że to jednak zauważyłem. Jest na jedno ucho by był. Dobra, jedziemy. Ja myślę, że tu paliwo jest. Gaz. Podgrzejemy świecę. Moi drodzy, on jakby miał... Podgrzejemy trochę świecę. Świecę, że to to się zapala wtedy. On jakby miał, załóżmy, paliwo, na pompę paliwowo-elektryczną, to by paliwo trochę przeszło. Także on ma pompę mechaniczną, także tutaj mogą być problemy z, z odpalaniem, bo czasami jest tak przy takich już starszych ciągnikach, że to po prostu paliwo schodzi, schodzi z pompy i po prostu dłuż, musi dłużej zakręcić, żeby odpalił. Dobra, palimy. A, o! Niech trochę pochodzi, jak to się mówi, dobra bateria, dobry, dobry rozrusznik i odpali, nawet taki stary dziadek, no. Oczywiście to wszystko muszę posprzątać, to wszystko wchodzi, te pojemniki, te wózki wchodzą wszystko do tunelu tego małego. No i oczywiście jak to rozsypię, to też trzeba będzie schować, bo nie będzie leżało całe zimę, no. No tak jest, także nagramy tutaj jak to kiedyś było, no. Ale ale bałagan jest. Kupa ziemi jeszcze mi została, ale to gdzieś pewno rozparceluję sobie. Mam takie doły w lesie, ale jak to się mówi, to trzeba było mieć czas i koparkę.
Czy pobierzemy jeszcze analizę? Nie jest zamarznięte. O, się kurwa wygramuś. O, to właśnie tutaj był tytoń w tamtym roku. Zamarznięte. No troszkę, powiem, jakby to puściło, to jeszcze można było to przeorać. Ale jak to, jak to się mówi, jak nie dam rady, to nie dam rady. Ja też nie wiem. Ziemia czasami lubi odpocząć. A, a tutaj była gryka. Czekajcie, co to było? To była gryka, a tam było żyto, to bez ekologiczne. Gryka. Żyto ekologiczne, o. To była gryka na poplon, a to to moje żyto ekologiczne. Tutaj to sobie przygotujemy, zobaczymy, co tutaj, co w tej ziemi piszczy. Także ja rękawiczki trzeba nałożyć. Dobra, dziobniemy to, jak ja to robię. Oj, tak na łopatkę tutaj. Moi drodzy, to najlepiej trzeba było wcześniej. Aj, tak. Tak to będę robił. Powiem, wezmę tutaj tak, wezmę tak w dziesięciu miejscach, tak o wzdłuż, tak o troszkę pochodzę. Nie na całym, nie na całym, tylko tutaj bardziej mnie tu interesuje, tutaj, jak tutaj będzie. Dobra, ja to pobiorę, bo troszkę jest zmarznięte, ale ziemia to już w sumie zamarzło na ile? A, na tyle zamarzło, także nie jest źle. Dobra, spotkamy się później, jak już to, tu trzeba troszkę łazić. Sport to zdrowie. Dobra, jadę przodem, tyłem, to obojętnie, słuchajcie, ciągnik odpala, także nie trzeba będzie go wypychać. Dobra, dwójeczka i jedziemy. O, bierzemy ziemię. Mamy tutaj tę ziemię. Jeszcze muszę spisać tylko, jaki jest numer działki, po której pobierałem te... <clears throat> Powiem tak, nie nagrywałem tego, byłem u siebie tam w lesie, tam gdzieś ścinaliśmy drzewo, chyba w tamtym roku. Powiem, że no trzeba jechać do lasu, jechać do lasu, widzę tam też była mało, takie były tam, ja tam wtedy widziałem dwa takie suche, trzy nawet. Także to wszystko trzeba pozabierać, dużo gałęzi jest, dużo połamało się gałęzi. Nie wiem, czy po tych ostatnich tych śniegach, czy powietrze, nawet tam po sąsiedzku też wyłamało na naszą, znaczy na drogę, na pole. O to widzę, trzeba będzie pozbierać, nie ma co. Mówię tak, albo w piątek, jak mi się uda w piątek wysypać nawoz, to będę w sobotę orał, a jak mi się nie uda w piątek, to chyba pojedziemy, może nie w piątek, ale w sobotę pojedziemy do lasu. Całą rodzinką wozik jest. Ten wozik to tragiczny. Powiem szczerze, pasowałoby go poprawić. Ale jak na razie musi taki być. Dobra, ja teraz, co ja teraz będę robił? Nie wiem, ja tu się przymierzałem nad rynno. Tutaj <clears throat> muszę ten sztucer plastikowy założyć. Albo to, albo, albo sortowanie tytoniu. Także nie wiem, zobaczę jeszcze. Także spotkamy się pewno troszeczkę przy załadunku. Bo to rynny wam nie będę pokazywał.
Och, tak jak mówiłem, przed dwunastą pakujemy właśnie. Już prawie kończymy, no co to. Jeszcze mało, to zostało jeszcze chwilę, jeszcze jedna kostka przywieźć. No, także tytoń ładny jest. Mamy środki, mamy podwierzchołki, ale głównie to mamy środki. A! O. Dobra, jest trzydzieści, trzydzieści trzy ważeń. Ma być tonę. Dobra, idę po to ostatnie. Jak w banku, jak w banku! O. No, gitara. Zakładamy jeszcze deskę poprzeczną. Coś się odezwę w czasie drogi. No. Znowu się zaparowałem. Tak, ja zawsze jak to załaduję, to muszę się zmęczyć. No, odchudzamy się przecież, prawda? <laughs> Słońce wyszło, no. Wielki fenomen, słońce wyszło. Powiem tak, od paru, może od dwóch tygodni, w ogóle słońca nie było nic. No, niebo pochmurne, dzisiaj słońce wyszło. Dzisiaj, dzisiaj tak, dzisiaj pięknie słońce świeci, także patrzyliśmy na naszą produkcję. Tam, no, tam produkujemy, nie wiem, pięć kilowatów, tak?
Pięć i pół.
pięć i pół. No ale to, to co tam się na razie podniecać fotowoltaiką. Zobaczymy, jak po rocznym bilansie będzie. Po półrocznym. Ktoś pisał w komentarzach, że jak ja mogę w grudniu jeszcze tytoń sprzedawać. Moi drodzy, ja sprzedaję na w marcu. Ja się wcale nie przejmuję, że tak długo robię. Powiem, mam inne czynności. Także jeszcze w grudniu bym chciał przed świętami sprzedać jeszcze tonę. No i tam parę rzeczy muszę zrobić w domu. Także nie tylko tytoń, moi drodzy, nie tylko tytoniem żyję. Spotkamy się w trasie. <laughs> Dobra, jak mówiłem, że coś będzie, jakaś relacja z, z drogi jest, to już tam minęliśmy Łukową. Teraz nie wiem, jakiś około dziesięć kilometrów. Nowy sweterek wziąłem, patrzcie, nowy sweterek wziąłem. Dusi mnie tutaj po rękach na razie. Muszę go porozciągać, no. A tutaj będzie chyba Babice wioska. Wola Obszańska i Oprze, coś takiego. Powiem, że to już pierwszy raz dopiero w tym roku jadę. Do tej pory tak mi słońce tutaj w gały świeciło, że naprawdę, aż mnie tutaj twarz przypiekło. Aż mam wypieki na twarzy. Oj, tak to to wleczemy ten nasz, nasz, naszego transportera. Dobra, my to już zdali, już nie będę wam się dokumentami w sumie chwalił, moi drodzy. Także już jesteśmy, jesteśmy już na terenie takim neutralnym. Tak, za nami, za nami to jest takie centrum kwiatowe, nie, wielobranżowe. Tam takie ładne kwiatki są. Po drugiej stronie jest C P N i tutaj firma, też nie będę reklamował. Taka fajna firma, no, sprzęt rolniczy. No i oczywiście tam, po tamtej stronie jest firma wykupu tytoniu. No powiem, że zadowolony jestem, nie powiem.
Poszło fajnie, poszło fajnie. Nie było żadnych kolejek, tak jak nigdzie już teraz nie ma. Nie wiem, to jakiś jest, w tym roku jest takie dziwne, dziwne, że to nie ma kolejek. Chociaż tam popytałem się pracowników, że, że no nie wiem, już największe kolejki to był chyba listopad, listopad, grudzień, czyli listopad, październik, listopad, październik, listopad, grudzień mamy teraz, także w grudniu to już troszkę niedużo przyjeżdża, nie wiem. Może faktycznie ludzie czekają na większą cenę? No trudno mi powiedzieć. Nie wiem jak to będzie, nie wiem jak to będzie. No ale co, wzięliśmy następne wyzwanie, moi drodzy, wzięliśmy następne wyzwanie, to znaczy, że, że, że nie jest źle, no jest, że nie jest, no zresztą, no wszystkie firmy w tym roku jakoś tak się starają, nie wiem, może przez to, że materiału takiego brakuje. No. Także ogólnie jest, jest, jest dobrze, na rynku tytoniowym jest dobrze, to tego chyba towaru brakuje. Także moi drodzy, muszę jeszcze pozdrowić Adama z, z kurwa, jak on się nazywa? <laughs> Chcę pozdrowić Adama z Dąbrówki, gmina chyba Potok Górny. No, pomagał mi przy zrzucaniu, no. Także w sumie miła, miła to obsługa jest. No wiecie, jak fajnie jest, jak, jak nie ma po prostu kolejek, no wiecie, to wtedy jest komu pomóc, jest komu, można tu nawet samemu sobie przyjechać. Wtedy pracownicy pomagają przy zrzucaniu. A teraz przyjechaliśmy w sumie ostatni, ostatni, ostatni. Krzysiek, ty jesteś ostatni. No tak, jak to mówisz, ostatni z ostatnich.
Ostatni.
Także my już, moi drodzy, wracamy. Wracamy do domu. Wstąpimy jeszcze na takie małe zakupy. No i co, bierzemy się dalej do roboty, no bierzemy się dalej do roboty. Pod, jeszcze przed świętami chcemy tutaj przywieźć. Jeszcze chcemy przywieźć. W dwa miejsca chcemy jeszcze przed świętami przywieźć. No. Także o, o, ja nie wiem co to jest. A, to świąteczne ozdoby, tak?
Świeczki.
A, to świeczki, ta, no to do, do świątecznych stroików, prawda?
Tak, tak.
No, ona to lubi zawsze chodzić do tego sklepu, co tam jest, o. Ten sklep jest tam, o tutaj, zaraz. Ona zawsze jak ja sprzedam, prawda, tam trzeba iść podpisać i jej nie ma już. Jej nie ma już w ogóle, nie ma jej. Ona już jest tam w tym centrum wielobranżowym. <laughs> Dobra, moi drodzy. Nie będę już przedłużał tego filmu, także do następnego.
Długi.